Cześć, z tej strony Kiszu. Dzisiaj poogarniamy sobie formatowanie tekstu w HTML-u. Jak formatuje się tekst w HTML-u, jak ułatwić sobie życie z formatowaniem tekstu, czym są rich text editory oraz jak można dodawać fonty i dwa przykłady takich fontów obrazkowych. Dobra, a zatem zaczynamy. Wyjdźmy sobie od razu na CodePena i skopiujmy sobie cały ten tekst, bo chcę go sobie skopiować i zobaczymy, co się stanie. Dobra. No, jak widać, on nam tutaj wywalił śmieszne znaczki. Ja może tutaj dodam powiększenie czcionki. Dobra, no i pokazało nam się coś takiego. Mało to pasuje do naszego dokumentu, który no, jest w jakiś sposób sformatowany. A zwykłe Ctrl-C, Ctrl-V spowodowało tylko tyle, że mamy strasznie dziwny tekst, który jest traktowany jako odnośnik, jakąś kropeczkę. No, nie wygląda to za dobrze. Części treści w ogóle nie ma. Dobra. Ja zaraz tutaj przebuduję to i pokażę Wam, jak mniej więcej wygląda kod, który powinien działać, który mniej więcej odzwierciedla wygląd tego dokumentu. Dobra, jesteśmy z powrotem i tutaj mam już uporządkowany ten kod. Przypomina on to, co mamy w dokumencie, ale zobaczcie, ile rzeczy doszło dodatkowo po tej stronie. Czyli pojawiły się znaczniki P, pojawiła się lista UL, pojawiły się elementy listy, czyli LI. Zamiast znaczków odpowiadających za znaczniki HTML-owe, musiałem użyć czegoś takiego jak Entity Chart do HTML-a. Większość z tego tutaj działa. Polega na tym, że zapisujemy to, co nas interesuje, czyli daną strzałeczkę na przykład, czy dany znak, który nam się normalnie wykrzacza, w formie ampersanda i jakiegoś tekstu. Jak sobie skopiuję znaczek zapytania i sobie skopiowałem ten znaczek zapytania, no i mogę sobie ten znaczek zapytania umieścić w ten sposób. Przydaje się to, gdy chcemy pozbyć się większości właśnie znaków, które mogą nam cokolwiek popsuć. Oczywiście ampersand też jest jednym z takich znaków, które mogą coś nam popsuć, więc tutaj trzeba uważać, albo dodać go do znaków wyłączonych, no ale łatwiej jest dodać jeden znaczek do znaków wyłączonych niż masę znaków pośrednich, tak?
Dobra, mamy listę kolejną i jest ona w miarę poprawnie, jest ona poprawnie zaznaczona innym rodzajem kółeczka. Mam coś takiego jak span, żeby móc sobie ładnie nawigować do tych linijek, żeby móc sobie dopisać jakiś kod do tych linijek. Linki musiałem przebudować pod kątem tego, że ten link musi posiadać href, czyli musi posiadać miejsce, do którego mamy się udać i musi posiadać swoją nazwę. I teraz sobie przejdziemy tak płynnie do tego, jak sobie to ułatwić. Najprostszą metodą jest znalezienie sobie jakiegoś edytora tekstu. Ja wpisując na przykład Word to HTML do Google'a i trafimy na jeden z licznych edytorów, które pozwalają nam nie dość, że ręcznie pisać i dodawać treści, które z paska podobnego do tego znajomego z Wordu, to jeszcze pozwala nam kopiować to, co mamy i go wkleić. Dobra, skopiujmy sobie teraz ten nasz wynik do powiedzmy nowego CodePena, czyli sobie otworzymy jeszcze raz, tylko że w nowej karcie. Wchodzimy na pena, wklejamy, no i powinno być sformatowane. Akurat w tym przypadku trochę się rozjechało. Tak jak tutaj mieliśmy ładną listę, gdzie kropka była dość znacząca, no i mamy napis. Tak po tym, co tutaj otrzymaliśmy, no nie wygląda to już tak fajnie. Możemy sobie pod F12 wejść i namierzyć, co by trzeba było poprawić. Dobra, no i udało nam się poprawić ten tekst i wygląda on dokładnie tak, jak mamy w naszym Wordzie, w naszym edytorze tekstu. W ten sposób możemy sobie po prostu ułatwić robotę za pomocą właśnie takiego typu edytorów. Ewentualnie, jeżeli mamy jakiś trochę bardziej rozbudowany projekt, to w tym momencie na przykład użyjemy czegoś takiego, co się nazywa Rich Text Editor. Jeden z takich, które mi się bardziej osobiście podoba, to jest Quill, który pozwala edytować treści W sposób bardzo łatwy i przyjemny, dodając dodatkowe obrazki, mając bardzo minimalistyczny interfejs. To, co jest bardzo przydatne w nim, to może uda się pokazać na tym przykładzie. Sobie tylko go otworzymy. Takie narzędzia pod postacią Rich Text Editorów możemy spotkać w wielu różnych miejscach, w jakichś systemach CMS-owych, jako właśnie formatka do wprowadzenia danych. Możemy z nich korzystać nawet o tym nie wiedząc, że takie coś jest i że wyłapuje naszą interpunkcję, to jak wszystko zapiszemy. Ja tutaj jeszcze pokażę dodatkowo, że możemy sobie wziąć to, co jest w tym naszym divie i sobie skopiujemy całą zawartość. Copy outer HTML i sobie zobaczymy, że to może wyglądać ładnie. Dobra, no i skopiowałem sobie ten nasz tekst. Skopiowałem go do Visual Studio, żeby pokazać, że to ma jednak ręce i nogi. I wygląda w miarę dobrze, tak? Czyli wygląda bardzo ładnie. Teraz spróbujmy troszeczkę popsuć go i wkleję. Może poprawię ładność tego pliku. No to on mi się pojawił i też wygląda dobrze, tak? Czyli mamy zamienione, dodane strong, żeby pogrubić daną linijkę, dodane U, żeby dodać underline. Mamy dodaną klasę, czyli byśmy musieli daną klasę wziąć i sobie skopiować. I w ten sposób mamy załatwiony bardzo prosto edytor. Jeżeli na przykład to jest na jednej stronie wszystko pokazane, no to te klasy mamy i jesteśmy w stanie z nich korzystać. Jeżeli chodzi o klasy, to ich niestety tutaj nie znajdziemy w zakładce CSS, CSS-a, który możemy znaleźć właśnie w ustawieniach, czyli przy CSS-ie klikamy sobie na zębatkę, mamy linijkę kodu CDN-ową, możemy ją sobie spokojnie wkleić do przeglądarki i na przykład w tym pliku mieliśmy klasę QL Syntax I jesteśmy w stanie namierzyć i ona występuje. Czyli de facto jesteśmy w stanie sobie skopiować część odpowiedzialną za Quill syntax i to teoretycznie nam powinno też dobrze działać, jeżeli potrzebujemy takich pojedynczych strzałów. Przejdźmy sobie jeszcze do naszego pierwszego przykładu, który tutaj mieliśmy. Możemy tutaj zobaczyć, że mam wymienioną część pseudoelementów, którymi możemy zarządzać, dzięki którym możemy formatować bądź zarządzać wyglądem tego, co mamy na stronie. Mamy coś takiego jak first line, czyli first line pozwala nam wziąć i zadziałać na pierwszej linii naszego na przykład w tym momencie paragrafu. Dobra, no i teraz wszystkie P mają pierwszą linię pokolorowaną, znaczy pogrubioną i zobaczcie, że jak sobie zjeżdżam i ta pierwsza linia się skraca, to on dynamicznie mi tutaj zmienia sposób kolorowania i rzeczywiście im więcej jest tej linii, tym ona od początku do końca jest pokolorowana. First letter zadziała podobnie, niestety, ale tylko na pierwszą literę tekstu, czyli jeżeli na przykład chcielibyśmy zrobić takie ładne słownikowe, dużą literę pierwszą, możemy ją powiększyć. No i teraz wszystkie P mają pierwszą literę większą. Dobra. Mamy coś takiego jak selection, czyli to, co użytkownik sobie podkreślił. Tak jak ja teraz sobie podkreśliłem słówko selection, tak samo możemy nadać jakieś dodatkowe style na to samo selection. I teraz, jeżeli użytkownik będzie sobie podkreślał tekst, to ten tekst będzie koloru czarnego, znaczy będzie koloru białego na czarnym tle. Przepraszam za cięcie. Ja w międzyczasie sprawdziłem, dlaczego tutaj nie działa first letter selection, czyli zaznaczenie na pierwszą literę. Jak widzimy, sobie zaznaczyłem tekst i nadal pierwsza litera jest zaznaczona w domyślny sposób, czyli nie ma tła, które mu powiedzieliśmy, żeby miało, i nie ma koloru taki, jaki chcielibyśmy, żeby miało. Znaczy kolor ma, no bo białe, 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 ale tło się nie zgadza. I znalazłem na stronie poświęconej bugom Chromium, czyli silnika, na których działają przeglądarki takie jak Chrome, Brave czy chociażby Microsoftowa nowa wersja Edge'a, że ten bug jest nadal available, czyli nadal jest otwarty, nadal występuje i na ten problem w tych przeglądarkach najprawdopodobniej trafimy. Więc mamy selection, które pozwala nam zaznaczyć treść i mamy też od razu pokazany przykład, gdzie no niestety nam te selection nie pomoże.
Kolejną grupą jest Active, Hover, Link, Visited. Je najłatwiej pokazać na przykładzie A, czyli mamy nasze linki, które zmieniły kolor na zielony, ponieważ już zostały odwiedzone, ale ja sobie dodam tutaj jeszcze jeden, powiedzmy na dole. Dobra, dodałem sobie link na dole i on ma kolor blue. Jak ja sobie tutaj zmienię na powiedzmy red, to ten link będzie czerwony. Czyli link pozwala nam tymi linkami zarządzać, jeżeli są nieodwiedzone. Jeżeli są odwiedzone, czyli visited, będą pokolorowane na zielono. Mam na A hover background yellow, czyli po najechaniu kolor mam żółty. A active, czyli aktywny link. Ja teraz sobie kliknę na link prawym przyciskiem myszy, żeby do niego nie przejść. Zmienił kolor na czerwony. I jesteśmy w stanie w ten sposób sobie na przykład pokolorować zaznaczenie, tak? Czyli jak sobie klikamy nawet w tekst, który nie da się kliknąć, to i tak nam podświetli. Więc Active tutaj działa. Najczęściej Active właśnie stosuje się na linki, że podczas kliknięcia coś z tym linkiem się dzieje.